Chwała niech będzie Wszechmocnemu Bogu, wam pokój, bracia i siostry. Tak dzisiaj słuchając zwiastowanego Bożego Słowa przez braci, też tak wspominali, jak to było na początku. I też tak wspomniałem sobie, jak to było pośród pierwszych chrześcijan. No zawsze też nas może interesuje to, a z drugiej strony jest to pragnienie, aby żyć tak, jak żyli pierwsi chrześcijanie. I to, co rozmyślając o tym, co bardzo przemówiło do mnie, patrząc przez Słowo Boże, to tam była naprawdę miłość Boża. Dzisiaj duży nacisk kładzie się na to, aby objawiały się różne dary Ducha Świętego. Oni po prostu wierzyli, żyli i Duch Święty był pośród nich. Oni nie musieli robić niczego specjalnego. Po prostu Duch Święty był. Oni w to wierzyli. On był obecny, realny podczas ich spotkań nabożeństw i objawiał swoją chwałę. Nie trzeba było niczego ponad to. Po prostu Duch Święty On był. Ale to, co charakteryzowało pierwszych chrześcijan, oni mieli miłość między sobą. Tam, gdy jeden członek bolał, inni boleli, modlili się, prosili, aby przyszło rozwiązanie. Że ktoś miał jakiś niedostatek, inni chcieli mu pomóc, aby mogli wszyscy normalnie funkcjonować i żyć. I to, co przyciągało ludzi niewierzących do pierwszych społeczności, to nie było na pierwszym miejscu znaki cuda, o które dzisiaj bardzo się zabiega i chciało mi się, że one przyciągną. Oni widzieli, że oni byli jedno. Że oni mieli sobą miłość, że oni jedni o drugich o siebie troszczyli się. To pociągało ten świat, który nie znał Boga, nie miał miłości, był egoizm, była walka, były ciągłe tylko zazdrość jeden przed drugim. Pociągała właśnie ich miłość, którą mieli pierwsi chrześcijanie. I wierzyli. Oni żyli tym, że są na tej ziemi tylko na chwilę. Tylko są parą przechodniami. Praktycznie ich ojczyzna jest w niebie. Tu mają tylko jakiś okres przeżyć tej ziemskiej pielgrzymki. A tam będą z Panem. Dlatego już tu na ziemi żyli w tej Bożej miłości. Tak jak to będzie, gdy będą zawsze z Chrystusem. Myślę też i w jaki sposób niech ta myśl kształtuje nas.
Kiedy czytałem słowa, wracając do, może zacznę pierw od drugiego rozdziału listu do Koryntian, pierwszy list do Koryntian, drugi rozdział, od pierwszego po trzeci werset. Również ja, gdy przybyłem do was, bracia, nie przyszedłem z wynośnością mowy lub mądrości, głosząc wam świadectwo Boże, albowiem uznałem za właściwe nic innego nie umieć między wami, jak tylko Jezusa Chrystusa i to ukrzyżowanego. I przybyłem do was w słabości, w lęku, w wielkiej trwodze. I w liście do Efezjan jeszcze jeden werset przeczytam. Szósty rozdział, list do, przepraszam, Efezjan, tylko do Galacjan, szósty rozdział i 14 werset. Co zaś do mnie, niech mnie Bóg uchowa, aby miał się chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez którego dla mnie świat jest ukrzyżowany, a ja dla świata. Gdy te słowa czytałem, myślałem, Pawle, patrząc z jednej strony, no krzyż przynosi i cierpienie, jak i no tą wewnętrzną walkę, ale z drugiej strony zobaczyłem, dlaczego Paweł, on tak bardzo no, mówi, z czego się chlubię? Z krzyża Chrystusa Pana, bo jestem ukrzyżowany dla świata, świat dla mnie. Mówię, faktycznie mówię tak, mówię, on wiedział się, z czego raduje. Bracia, siostry, co niesie w świat? Pożądliwość. Czy ludzie nie mają pokoju? Obmawiają, krytykują siebie, zwalczają, poniżają. Ta pożądliwość grzechu. Gdy to wszystko jest ukrzyżowane w nas, my nie walczymy z innymi, nie zazdrościmy innych, nie obmawiamy innych, nie potępiamy innych. Po prostu pożądliwość przestaje rządzić i panować w naszym życiu. A przecież to już Jakub pisze w swoim liście. Przeczytam list do Jakuba, pierwszy rozdział, 13 wersetu. Niechaj nikt, gdy wystawiany jest na pokusę, nie mówi: przez Boga jestem kuszony. Bóg bowiem nie jest podatny na pokusy do złego, ani sam nikogo nie kusi. Lecz każdy bywa kuszony przez własne pożądliwości, które pociągają go, pociągają i nęcą. Potem, gdy pożądliwość pocznie, rodzi grzech, a gdy grzech dojrzeje, rodzi śmierć. I List Jana, dobrze znany te słowa, drugiego od 15 wersetu. Nie miłujcie świata i tych rzeczy, które są na świecie. Jeśli kto miłuje świat, nie ma w nim miłości Ojca. Bo wszystko, co jest na świecie, pożądliwość ciała i pożądliwość oczu i pycha życia, nie jest Ojca, ale jest ze świata. I świat przemija wraz z pożądliwością swoją, ale kto pełni wolę Bożą, trwa na wieki. A kiedy ukrzyżowani jesteśmy z Chrystusem i ukrzyżowani jesteśmy dla tego świata, świat dla nas, te pożądliwości, które tak niszczą ludzi, one w nas nie mają miejsca. My jesteśmy wolni, swobodni, innych błogosławimy, jak tu też było wspominane, nie zazdrościmy, nie segregujemy ludzi, nie poniżamy innych. Po prostu jest to wszystko w nas ukrzyżowane. My dziękujemy Bogu, jesteśmy szczęśliwi za zbawienie, za życie wieczne, za tą cudowną wolność w Chrystusie, bo człowiek nieukrzyżowany nie ma tej wolności. To go wszystko męczy, tak jest wolny, jest swobodny, jest wdzięczny Bogu za wszystko. Także tak popatrzyłem, mówię, Pawle, naprawdę, ty mówisz prawdę. Ty byłeś naprawdę bardzo szczęśliwym człowiekiem. Ty byłeś wolny. Jezus ciebie uwolnił i dałeś ukrzyżować wszystkie swoje pożądliwości. Ty już nie myślałeś o tym, aby zabłyszczeć, aby być znanym, aby cokolwiek osiągać. Ty byłeś swobodny, ty byłeś wolny, chociaż wiele przez to cierpiałeś, za to głosiłeś Chrystusa, ale od tych wszystkich pożądliwości byłeś wolnym człowiekiem, bo jesteś ukrzyżowany wraz z Chrystusem i ten cały świat został dla ciebie ukrzyżowany. Kiedy ta prawda przenika naszą duszę, nasze myślenie, nasz umysł, ile wolności, ile swobody jest w naszym życiu, ile tego całego grzechu, który niszczy ludzi, męczy ludzi. Ludzie nieraz nie potrafią o niczym innym mówić, tylko aby tamtego poniżyć, tego to, to tamto, dlatego że ta cała pożądliwość w nich jest. A gdy jest ukrzyżowany, tego nie ma. Jesteśmy swobodni. Możemy innych błogosławić. Możemy innych wspomagać, dobrze czynić. Możemy się modlić za innych, bo przecież gdy jeden członek cierpi, całe ciało cierpi. Jeżeli jeden z nas cierpi, tak naprawdę wszyscy cierpimy. Chyba że już zatraciliśmy tą miłość pierwszochrześcijańską, tą miłość Chrystusową, którą tam mieli. Kiedy Piotr znalazł się w więzieniu, oni tak długo się modlili, aż Piotr wyszedł z więzienia, chociaż nie uwierzyli, ale wyszedł. Oni troszczyli się jedni za drugich. Mieli tą Bożą miłość i tej rywalizacji nie było, bo to wszystko, jak Paweł pisze, zostało ukrzyżowane.
Żyjmy tak. Patrzmy na Chrystusa. Ukrzyżujmy te wszystkie swoje pożądliwości, bo one męczą i duchowo, i fizycznie. Ludzie nieraz fizycznie się męczą tylko przez to, że duchowo nieswobodni. Duchowo nieswobodni. I wiele chorób przychodzą, bo duchowo nieswobodni. A jak duchowo swobodny, wolny człowiek, on jest szczęśliwy. On jest po prostu szczęśliwy w Chrystusie. Bo kończąc tą ziemską pielgrzymkę, mamy w niebie pałac, wspaniałe mieszkania, cudowne mieszkania, tak piękne, które możemy sobie nawet wymarzyć. To ziemskie przenika, odchodzi. Kiedy bardzo bogaty człowiek, zapomniałem jego nazwisko, taki firma, koncern, czy jak to APPLE, taki jabłko ugryzione w tej firmie komputerowej, to bardzo zmarł w wieku 56 lat na raka. I on, gdy mówi do przemyślenia pewne myśli i gdy mówi do rodziców odnośnie dzieci, mówi: nie wychowujcie dzieci, aby umiały zdobyć bogactwa, ale wychowujcie tak, aby były szczęśliwe. Szczęście jest w Chrystusie, w Nim jest błogosławieństwo. Dlatego przez to cudowne Boże Słowo, niech to nie jest zachęta, niech ono po prostu działa w nas. Niech ten świat, to wszystko będzie dla nas ukrzyżowane, a my wraz z Nim. Niech te wszystkie pożądliwości nami nie władają, nie rządzą, nie męczą nas, ale bądźmy swobodni, wolni w Chrystusie. Przecież Jezus, kiedy oddał swoje życie, nas zbawił, ale też dał nam wszystko, darował, wszystko przez ukrzyżowanie na Golgocie. Dał nam swobodę, dał nam wolność, usunął tą całą pożądliwość, ten cały grzech z naszego życia, abyśmy radośnie, szczęśliwi, wolni mogli żyć w tym świecie i błogosławić Boga, błogosławić Jezusa i przystępując do Wieczerzy Pańskiej, mieć tą cudowną społeczność z Jezusem w Duchu Świętym. Jak to brat Igor powiedział, mieć tą rzeczywistość społeczności z Chrystusem, bycia z Nim. Niech nas Pan Bóg w tym wszystkim błogosławi.